Dzień dobry. Witam Was serdecznie na kolejnym moim filmie. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić wzmacniacz firmy Cayin. Jest to wzmacniacz lampowy, model M T czterdzieści pięć M K dwa. Zapraszam do oglądania. Oczywiście jak zwykle w moich filmach obejrzymy sobie dokładnie sprzęt od frontu. I na przedniej ściance od lewej strony mamy wyłącznik sieciowy, wychyłowy wskaźnik biasu lamp końcowych, regulator głośności oraz przełącznik wejść. Wzmacniacz jest wyposażony w cztery wejścia o poziomie liniowym. Lampy, jak widzicie, ukryte są pod taką osłoną metalową. Ja za chwilę ją zdemontuję i będziemy mogli sobie obejrzeć wzmacniacz od góry w szczegółach. Zdjąłem perforowaną osłonę. No i pierwsze, co rzuca nam się w oczy, to jest kwadra potężnych lamp końcowych. Są to pentody typu K T osiemdziesiąt osiem. E, Tutaj mamy za-, zamontowane lampy firmy P S jeden. Natomiast tutaj te mniejsze lampki są to stopnie wstępne i drivery. Stopnie wstępne są to lampy dwanaście A X siedem. Natomiast jako drivery pracują lampy dwanaście A U siedem. Tutaj mamy z kolei regulatory biasu dla kanału jak gdyby lewego i dla kanału prawego. Przełącznik wyboru indykacji biasu, który regulujemy. Jeżeli przełączymy go w tą stronę, to lampa A jeden, lampa A dwa i analogicznie z tej strony lampa A trzy, A cztery. I tak ustawiamy tutaj te pokrętła, by wskazówka na tym wskaźniku ustawiła się na centralnym miejscu pionowo. Wtedy mamy <clears throat> prawidłowo wyregulowany bias. Natomiast tutaj jest jeszcze przełącznik zmieniający tryb pracy wzmacniacza. To jest położenie ultralinear, a to jest połącze-, położenie pracy triodowej. Także można prawie że w locie zmieniać konfigurację pracy tego wzmacniacza. Wzmacniacz zasadniczo jest sprawny, natomiast, natomiast trafił do mnie na przegląd i to, co zgłaszał właściciel, to jest nieprawidłowa praca selektora wejść. Coś się dzieje z selektorem wejść, to muszę sprawdzić. I oczywiście na początku zacznę od sprawdzenia wszystkich lamp zainstalowanych we wzmacniaczu. I jak widzicie, jestem w czasie pomiarów lamp. Lampa K T osiemdziesiąt osiem na mierniku. Odsunę lampkę. Jak widzicie, proces pomiarów już się kończy.
I mamy następujące pomiary. Prąd anodowy sto trzydzieści jeden i trzy dziesiąte miliampera, prąd siatki sześć dziewięćdziesiąt dwa i tutaj S nachylenie charakterystyki jedenaście i jeden. Natomiast tutaj na kartce mam dane napisane katalogowe. Prąd anodowy sto czterdzieści miliamperów, około siedem miliamperów prąd siatki drugiej, nachylenie charakterystyki jedenaście i pół. Tutaj mam poprzednie trzy lampy już pomierzone, także lampy końcowe mają kondycję idealną. Zobaczymy, jak te małe lampki, jaką będą miały kondycję. I tu Wam jeszcze raz pokażę wyświetlacz analizatora.
Five minutes later.
Zakończyłem pomiary lamp. Tak jak widać na kartce, jeżeli chodzi o lampy stopnia końcowego, one są bez zarzutu, w bardzo dobrej kondycji. Teraz stopień wstępny. Tutaj jak widzicie, jedna z lamp ma no, w granicach sześćdziesięciu procent emisji. Prąd anodowy jeden i dwie dziesiąte miliampera katalogowo, a tutaj widzicie zero sześćdziesiąt, zero siedemdziesiąt cztery, no to jest połowa emisji. Lampy, które tutaj zostały zamontowane, to są E C C osiemdziesiąt trzy M G firmy J J Audio i lampy drivery dwanaście A U siedem. Tutaj są zamontowane E C C osiemdziesiąt dwa Gold też firmy J J. Jedna z lamp, jak widzicie, też w granicach pięćdziesięciu do sześćdziesięciu procent emisji. Myślę, że te dwie pary będą do wymiany, ale to już po konsultacjach z właścicielem sprzętu. Natomiast teraz podłączę wzmacniacz i zobaczymy na oscyloskopie, jak wzmacniacz pracuje. Wzmacniacz mam już podłączony do sztucznego obciążenia oraz oscyloskopu. Jak widzicie, regulacja, jeżeli chodzi o regulację głośności, jest ona bardzo ładna, bardzo równa. Natomiast są problemy z przełącznikiem wejść. O, widzicie, co się dzieje. Na pewno przełącznik wejść będzie do czyszczenia. Oraz no, trzeba będzie też pomierzyć i kondensatory elektrolityczne, e, ogólnie stan wewnętrzny wzmacniacza. A tutaj zmierzyłem mu moc wyjściową. Jak widzicie, przy ośmiu ohmach oddaje wzmacniacz trzydzieści dwa waty, na czterech ohmach oddaje trzydzieści watów. Za chwilę zdejmę ściankę dolną wzmacniacza i obejrzymy, jak on wygląda w środku. I zaczniemy też pomiary elementów, e, wewnętrznych, czyli kondensatorów. Jeszcze chciałem Wam pokazać, jak działa wskaźnik biasu. O, tutaj mamy wskaźnik biasu. Ja teraz będę przełączał ten przełącznik. On obsługuje tą lewą parę lamp końcowych. I teraz zobaczcie, głośność oczywiście na minimum. I lawa, lampa lewa, bias na środku i lampa prawa, bias na środku. Analogicznie to działa, jeżeli chodzi o prawą stronę. Ok, przystępuję do rozmontowywania wzmacniacza. Tak prezentuję wzmacniacz się wewnątrz.
No, zwraca uwagę jakość i staranność montażu. Zobaczcie, wszystkie wiązki są bardzo ładnie poukładane, pospinane e, opaskami. Zobaczcie, jak to wygląda. Sygnały z gniazd wejściowych są tutaj wzdłuż ścianki skierowane ekranowanymi przewodami do przełącznika wejść. A postaram się pokazać. Tutaj jest ukryty przełącznik wejść. Nim na pewno trzeba będzie się zająć. No, mam zastrzeżenia co do potencjometru głośności. Widzicie, tam jest taki mały, zwykły potencjometr. Mógłby producent użyć coś lepszego. Natomiast jeżeli chodzi o jakość montażu, naprawdę nie mam się do czego przyczepić. Tutaj kondensator firmy Nichicon. Tutaj też Nichicon. Muszę zobaczyć. Ten kondensator na pewno też Nichicon. To jest chyba Samwa. Zobaczę, gdy zdejmę górną osłonę. Będę musiał zmierzyć tutaj pojemności tych dwóch kondensatorów elektrolitycznych oraz oczywiście wszystkich innych. Nie jest ich tutaj dużo. Oraz oczywiście zająć się tu przełącznikiem wejść. Zasadniczo, tak jak widzicie, no naprawdę montaż jest bardzo, bardzo, bardzo ładny. Bardzo mi się podoba. Wymontowałem główne kondensatory elektrolityczne. Ten mówiłem, że ten mniejszy, że jest Nichicon, natomiast ten drugi, który od dołu wygląda tak, myślałem, że jest to Samwa, nie, jest to Nichicon o pojemności trzysta trzydzieści mikrofaradów, napięcie pracy pięćset woltów. Ja je pomierzyłem, one są oba w idealnym stanie. Ten mniejszy, proszę, czterysta siedemdziesiąt dwa mikrofarady, E S R niemierzalny. Także obydwa te kondensatory wracają z powrotem na swoje miejsce we wzmacniaczu. Skończyłem już wymieniać kondensatory. Znaczy przetestowałem, pomierzyłem wszystkie kondensatory. E, wymieniłem tutaj te dwa. Zastosowałem, e, Panasonic, e, kondensatory firmy Panasonic, mm, F C. Były tutaj kondensatory typu kondensator, także zdecydowałem się na wymianę ich na, e, firmowe, porządne kondensatory. Natomiast tutaj w tej chwili będę zajmował się przełącznikiem wejść. Tak on wygląda. Ale chciałem Wam jeszcze pokazać potencjometry służące do ustawiania biasu. Zobaczcie, bardzo porządne, o, tutaj widać jeden, porządne hermetyczne potencjometry. Naprawdę producent się postarał, e, żeby dopasować komponenty poza drobnymi wyjątkami. Przełącznik wejść rozebrałem. To są styki nieruchome. Jak widzicie, są już troszeczkę takie prześniedziałe. A tutaj Wam pokażę styki ruchome. Też są pokryte takim czarnym nalotem. Wszystko będę musiał bardzo dokładnie oczyścić. Oczywiście zakonserwować też i specjalnym smarem. Przełącznik już wyczyszczony. Jak widzicie, styki są idealne. Tutaj też wyczyściłem pola stykowe.
Muszę zaaplikować troszeczkę smaru konserwującego i będę mógł składać przełącznik wejść oraz zasadniczo to będzie koniec chyba działań serwisowych. Przystąpię do ponownego uruchomienia wzmacniacza i pomiarów.
Later.
Wzmacniacz jest już po wszelakich czynnościach serwisowych. Wymieniłem tutaj dwa kondensatory na tej płytce, sprawdziłem wszystkie połączenia, sprawdziłem inne kondensatory elektrolityczne i teraz zmierzę sobie napięcie występujące na pierwszym kondensatorze w zasilaczu czterysta pięćdziesiąt osiem woltów. Po prawej stronie obrazu będzie, macie tutaj widok na wyświetlacz w mierniku. Drugi kondensator to już jest za dławikiem czterysta czterdzieści dziewięć woltów. I w tej chwili sprawdzę napięcie, jakie występuje na katodach lamp. Bias już jest ustawiony. Katoda pierwszej lampy czterysta trzydzieści miliwoltów, następna katoda czterysta trzydzieści pięć miliwoltów, powiedzmy czterysta trzydzieści cztery miliwolty i czterysta czterdzieści miliwoltów, czterysta trzydzieści osiem. W katodach są rezystory dziesięcioomowe, czyli wynik, jaki tutaj mamy. E, możemy sobie przeliczyć i wychodzi nam w tej chwili prąd spoczynkowy w granicach czterdziestu trzech miliamperów w przypadku tej lampy. Tutaj będzie to też czterdzieści trzy miliampery. Lampy są równe, tak jak widać. Napięcie, które występuje na siatkach pierwszych lamp, to jest około pięćdziesiąt woltów. Podłączę multimetr, jak, jak widać minus pięćdziesiąt woltów. I następna lampa minus pięćdziesiąt dwa wolty. Natomiast y, zobaczymy sobie napięcie, jakie występuje na anodzie. To jest trzecia nóżka. Raz, dwa, trzy. To jest czterysta czterdzieści dwa wolty i w tej chwili lampy pracują w położeniu ultralinear. Ten przełącznik tam, który Wam pokazywałem. Sprawdzę następną lampę czterysta czterdzieści dwa wolty. Wszystko wydaje się w porządku. Zakręcam dolną pokrywę wzmacniacza i będę mógł przejść tutaj do pomiarów na oscyloskopie oraz zobaczymy, jak wzmacniacz sobie radzi z materiałem muzycznym. Wzmacniacz już podłączony pod sztuczne obciążenie oraz oscyloskop. Jak widzicie, przebieg jest bardzo ładny. Ustawię teraz amplitudę równą dwa wolty. O. I zobaczymy, jakie ma pasmo przenoszenia. Ja będę zwiększał teraz częstotliwość z generatora do momentu, aż tutaj wskaźniki na oscyloskopie pokażą jeden przecinek cztery dziesiąte wolta mniej więcej. To jest spadek o trzy decybele. Będę zwiększał częstotliwość skokiem co jeden kiloherc. Teraz muszę rozciągnąć podstawę czasu. dwanaście kiloherców.
Teraz mamy dwadzieścia kiloherców, dwadzieścia pięć kiloherców i mamy dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści. Można powiedzieć, że wzmacniacz przenosi do częstotliwości trzydziestu kiloherców. Tutaj na wyświetlaczu możecie zobaczyć. Wrócę teraz na częstotliwość jednego kiloherca. Bardzo ładnie wzmacniacz przenosi. Jestem już po wszystkich pomiarach. No cóż, teraz pozostaje nam tylko podłączyć głośniki i zobaczyć, jak wzmacniacz reprodukuje muzykę. I to już koniec prac serwisowych. Będziemy mogli teraz troszeczkę wzmacniacza posłuchać.